Ktoś będzie próbował Ciebie skusić na coś. Wysoką cenę to ma. Cokolwiek to by nie było. Ma to bardzo wysoką cenę. Tak, zdecydowanie. Mogą to być jakieś dwie, nawet trzy osoby, które chcą wprowadzić do Twojego życia pewne zamieszanie. Te osoby udają, że przychodzą do Ciebie z darami i cudowną propozycją, ale tak naprawdę są to osoby, które nie uzdrowiły swojego serca i chcą złamać Twoje, aby poczuć się lepiej. Złamane dusze. Widzę tu trzy złamane dusze, które ranią, dlatego że są zranione, że zostały zranione. To im daje radość. Czują się lepiej. Czują, że nie tylko one zostały zranione. Inni też mogą cierpieć. Niech inni cierpią. Są to dusze złamane sercem. Możliwe, że już od dziecka te osoby są, nie wiem, okrutne. Ta sytuacja ma silny związek z Twoim przeznaczeniem. Może z Twoją karierą, wizerunkiem publicznym, czymś, co robisz dla innych. Może chodzi tutaj o Twoją karierę albo jakieś nagrody. Niektórzy z Was mogą otrzymać jakąś, nie wiem, jakąś wiadomość, albo ktoś się może z Tobą komunikować odnośnie czegoś. Musicie coś przeanalizować, zanim zareagujecie, zanim odpowiecie na to. Może to dotyczyć dziecka. Tak jakby komuś przyszedł tutaj jakiś pomysł do głowy i ktoś chce wprowadzić jakiś plan w działanie. Coś w związku z dzieckiem. Kochankowie. Fałszywa osoba. Ktoś pogrywa sobie z tobą w gierki. Ktoś angażuje innych do tego. Księżyc, tak, są tutaj jakieś iluzje. Ta sytuacja wywodzi się przez to, że ktoś ma problemy ze swoimi uczuciami, ze swoimi emocjami. Ktoś się nie może uleczyć. Może to dotyczyć kogoś spod znaku zodiaku wagi. Ktoś współpracuje z innymi, aby mieć wpływ na czyjąś decyzję.